Cześć, tutaj Mati Foluś. Dzisiaj zagramy w sezony, sezony online w FIFA siedemnaście. Jest ze mną gość specjalny, który będzie komentował.
No jest to kolejny witam.
To zaczynamy. Ja gram Realem Man.
No już tak szybko zaczęliśmy, bo czterdzieści pięć minut już minut. W pięćdziesiąt już nagrywamy. Jesteśmy realem, gramy przeciwko Barcelonie.
No już to powiedziałem.
W sezonach online, no.
Trochę laguje to.
To nie jest zwykły mecz yy, na koncie komputer, tylko sezon online.
No.
Ja będę komentował mecz, jak już powiedziałem. Teraz
Nie, daleko.
To, to czyli ustawiam trzy do
Dobra, faul.
Ile
Nie wiem. Siedem.
Nie wiem, trochę więcej, taką parzystą, pięć dziesięć minut.
Pięć.
Dobra, no to dziesięć
O, jakbym przeszedł Piqué.
żeby było po prostu dziesięć minut przed końcem filmu, to na pewno to
Ej, pa jak Piqué leci, ja mu odbiorę piłkę.
I teraz
I teraz patrz, i to jest kontra, nie, nie ma środkowego obrońcy. I patrz, jaka dziura.
O Jezu,
Ronaldo, Ronaldo, Bale, sorry.
O, co to było?
Prawa noga Bale'a, no, sorry.
O.
Bale to jest lewonożny.
O, jeszcze mamy tutaj.
Na Ronaldo. Ronaldo! I si! Pierwsza bramka w tym meczu. Cristiano Ronaldo. Jaka bramka? Powiedz ekspercie. Głośno. Jak jest tu taki znaczek, to cię słychać. Mów głośno.
No muszę powiedzieć, że to bramka była trafiła. Nie no, tak szczerze, bardzo bardzo
No to zaczynamy. Znowu przeciwnik. Leo Messi lewym skrzydłem, czy prawym. Leo Messi, ale Marcelo.
Zaczarują do tego
Casemiro.
Musimy. No musimy po prostu. Nie ma wyboru, musimy to wygrać. Zrobiło nas. Casemiro jest.
O, mój błąd, Messi, ale Modric nie, nie udaje, ale Casemiro.
No pomógł mu Casemiro, uratował to, to chyba nie, to nie on.
Casemiro.
Nie, Tak, to chyba źle podał, no. Casemiro i bramka do Casemiro podaje do Bale'a.
Ma...
Bale podaje do Carvajala. Carvajal podaje do Kroosa. James do Krosa, Kroos, ale mi to zbiór.
Jocie! Taka akcja piękna.
W takiej chwili, żeby się nie splątował, pamiętaj. A to jest ścina.
E, la, zaczyna, zaczyna lagować. No nie.
Hmm.
Ej, spalony, kurde.
O.
Jakbym trochę wcześniej podał. A, mój błąd. To było sam na sam. <clears throat> I przeciwnik nam oddaje piłkę.
Ale tutaj dasz radę.
Gareth Bale. Gram formacją cztery jeden dwa wąsko. Żebyście się nie pytali, dlaczego nie ma Benzemy w składzie, bo ustawiłem dwoma napastnika, dwóch napastników, czyli e, <clears throat> Cristiano Ronaldo i Gareth Bale, bo uważam, że to jest dobra formacja dla Realu.
Też mi się tak wydaje, przeciwko.
Dobra, Marcelo, ale Messi, groźna akcja.
O.
Smaścił i rzut rożny.
Żeby tutaj jest? Nie, za późno. Dobra, Neymar wrzuca i piłka przechodzi do
Ale jeszcze...
Tylko to trochę tak wygląda. Wody w świecie realnym. Na filmie w każdej chwili możesz tak blisko zobaczyć.
Dobra, Keylor Navas, tam jest chyba Ronaldo. Zagranie do Ronaldo.
Ale daleko wyrzucił.
Ale nie, no Ronaldo źle podaje.
Nie wiem, czy w realnym...
Ale, proszę państwa...
Ale wydaje mi się, czy w realnym by tak daleko wyrzucił po, po całą połowę.
A, źle, no. Trochę mi przeszkadzają te lagi.
Jak myślisz, Mati? W realnym świecie wyrzuciłby tak daleko?
No jakby się tak zamek zrobił? Nie, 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 panie sędzio. Dobra. Uważam, że nie było flag.
Ale byś teraz mógł zagrać. To niestety nie ma. Dobra. Marcelo musisz skasować Marcelo.
Pa będzie dośrodkowywał, czy będzie się kiwał? Dośrodkowanie Pepe.
O, to teraz było dobre wybicie. Bale, Ronaldo, chodź. O, jeszcze.
Ronaldo walczy do końca. Piqué ma... Nie, zostawia. Messi, Ramos. Marcel, on będzie podawał do Messiego. Właśnie Marcelo muszę dobrze grać. O.
Raz.
Trochę ścina. No to mi nie lubię tego. A kto by lubił. Dobra, atak pozycyjny, ale Ronaldo źle podaje, ale Casemiro źle podaje.
Casemiro to dobrze wybronił.
Gareth Bale, Cristiano Ronaldo.
I to będzie dwa
James! James, no kurde, on taki tępy niestety jest. Dlatego Zidane Zidane na niego...
No nie wyzywajmy go.
Dlatego Zidane Zidane go nie stawia w składzie, ale ja go ustawiłem. Ale mogę dać w każdej chwili Isco albo, nie wiem, Benzemę na S P, ale muszę się sku...
Benzema.
Kurde! Ramos, Iniesta!
Zresztą nie lubię w ogóle tego Benzemy.
Hibi.
Ja mam FIFA, nie lubię takiego rzeczy. Nie podoba mi się. No teraz Ronaldo patrzcie tam wybiegł.
Gareth Bale.
Jeden, żeby się kończy, żeby się pod bramką nie skończył mecz.
Zatrzymiecie.
Casemiro. Ronaldo teraz wypuść go.
O! I robimy sobie dabiki.
Ronaldo.
Dab. <clears throat> Piękna bramka Cristiano Ronaldo.
Bardzo
<clears throat> Wykończenie.
Szkoda, że tak prawie szybko.
No to na pierwszą połowę schodzimy, schodzimy z dwa zero.
Ronaldo już. Wynikiem dwa do zera dla nas.
Dobra. Oto statystyki. Dobra, druga połowa.
Zaczyna Ronaldo, poda do Jamesa. Casemiro. Ronaldo. Teraz
Ale dobre.
Bale. Ale Bale jeszcze Bale'a. Jeszcze Modric tymczasem. James podaje do Modricia. Ronaldo jeszcze przecież.
Ronaldo, Ronaldo.
Ale nie spodziewał się, że...
Trochę jak ladży, to trudno mi się gra.
Ronaldo się nie spodziewał i się wycofał do ale jeszcze tak Modric, dobra, Bale.
I taki strzał.
Ścina go, ścina go. Casemiro, Bale. James, Bale. Ronaldo.
A, i kontra mojego przeciwnika. Andrzej Iniesta. Nie.
Andrzej.
Andrzej.
Andres.
Andrzej. Andrzej Iniesta.
Andrzej Inwestuje.
Andrzej Iniesta. Chyba nie wiem.
Andrzej inwestuje.
Wow, jakby Messi trafił prawie z główki.
Dobra, skoczył śmiesznie.
Bo Messi to taki...
Taki śmieszny. Leon.
Matko, no dobra, Bale.
Bale, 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 Bale.
Bale. Bale chyba. Poda tam, no podaj.
O, chciałem tak właśnie na Ronaldo, ale...
Realnie w świecie wydaje mi się, że chyba to jest tego pójdzie, nie?
To jest FIFA. To jest FIFA, Krzysiek, a nie realne życie.
Ale jakby w realu jakby tak trafił podał do bramkarza, no to bramkarz by tylko by złapał po prostu sam by trafił. Dobra, to jest Casemiro to...
Po prostu padłe zagranie Ronaldo!
Jakby Ronaldo się nie dał ślizga zrobić, to już by było.
Dobra, nasza? Nie.
Nie chcę go obrażać, ale bardzo się boję. Modric. Casemiro. Casemiro.
Kurde, no. Casemiro.
James, no i też, też, też chociaż raz sobie daleko. Cofa do tyłu i spróbuj uderzyć.
Kurde. Dobra, teraz będę się stało z pół dystansu. Znaczy z dystansu, nie z pół dystansu. Messi! Messi! Marcelo robi błąd!
Ja się wygrywa nawet w grę.
Neymar. Ło! Co ten Navas <laughs> robi, kurde?
Gdyby cię nawet bramki nie trafili, bo to wiadomo mocno. Jak cię trafił a teraz to wystarczy mocno
Neymar. Modric! Nie, nie dobiega.
Już Ale to było.
Ło, Jordi Alba. Carvajal kontra Jordi Alba. Navas łapie. Szybko Navas podaj. Do Jamesa.
No spokojnie, do Modricia.
Do Modric.
Czekać na czas. Wycofaj, podaj do bramkarza. Ronaldo.
Ronaldo idealnie.
W ostatniej chwili do Modricia. Ronaldo przez piłkę, on dostał Modricia, ale on dostanie zaraz.
Czekaj, jeszcze chcę z pół dystansu. Znaczy z dystansu, sorry, kurde.
Marcel wtedy
Nie wiem, kim uderzyć.
No teraz, teraz.
Kurde, dobra, sorry, za bardzo kom... Za bardzo, no, kombinowałem. Marcelo dogoni Messiego.
Już wyprowadzi do zera, to warto zaraz zachować takim strzałem z daleka.
Kurde, no, Messi. O!
Oj.
Nikt go nie kryje!
No nawet się położy do bramki, to to wykopał trudno. Bale, cross.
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 Modric.
James. Podaje do Ronaldo.
No za mocno. Chyba zrobimy zmianę.
Kogo?
Zejdzie chyba James, bo mi się coś nie podoba on. No jest albo Isco, albo Benzema.
Idzie Isco, moim zdaniem.
Rzutkowanie. Neymar! Nie, Suarez!
Na szczęście tego nie
<laughs> Neymar dośrodkowuje. Łap na was. Nie, wybija. Tam jest Ronaldo.
Dobra, po co ryzykować?
Teraz długa piłka do Garetha Bale'a.
Weź samemu, nie idę.
A, dobra. Mo-
Żeby się jakiś zwrócił.
Biegnie, biegnie, biegnie. Kurde, dalej ma piłkę. Suarez, gol.
Mm. Ojej. Możesz teraz...
Teraz nie wiem, jak strzelić na trzy.
Ustaw autobus.
<laughs> Dobra, teraz zrobimy zmianę.
Ustaw autobus. Żartuję, żebyś teraz nie stracił tego po prostu, bo to nie będzie.
Czy dać... A może Moratę? Dobra, dam
Moraty. Kto tam już taki wykończony tam jest?
Benzemę.
Dobra, niech już będzie ten Benzema. Pamiętaj, żeby tego nie stracić.
Bo mogę dać Bale'a na S P O A. Nie wiem.
Lepiej wyglądaj za pięć minut, żeby żeby tego nie stracić. Koniec połowy, zero zero.
O nie no, kółko śmierci.
Dobra. Stawiam tutaj ten meczu.
No nie. <laughs> Zagranie.
Tam, tam Marcelo robi na lewym skrzydle, to ja nie wiem.
Casemiro, no nie rób takich jaj.
Nie, nie.
Messi, niebezpiecznie, Ramos.
Rób ślizg, rób ślizg!
Nie, nie, bo będzie... Dobra, rzut rożny i to może być dla nas kontra, jak dobrze ją wybijemy piłkę. Nie wiem, jak co będzie robił przeciwnik. Dośrodkowuje. Na Piqué, dobra, Piqué maści. Wybijemy.
Dawaj,
Chyba zagramy jeszcze drugi mecz? Nie wiem.
no to to przynajmniej dwie minuty, jeden wystarczy.
Ło! Suarez! Co on robi? Nie, to będzie gol. Ja cię, jakie kom...
Messi, nie jak to się nie
Jak on minął Ramosa. Dobra, teraz dajemy... Nie, teraz to się wnerwiłem.
Teraz na co? Ostatnią piątkę. Teraz to jest mecz z
Kurde, Benzema, łap tą piłkę ci. Tylko zabierz mu Carvajal, no ode... zabierzcie. Neymar, pił...
Najważniejsze, żebyś utrzymał ten remis.
Nie, jak ja tu po zwycięstwo przyjechałem.
No wziął.
No wiesz, chodzi w FIFA. Ronaldo nie minie go, nie minie go, Ronaldo go nie minie. Benzema! Nie! Ja chciałem tam już podać Modriciem, kurde no.
Modric ma tak długie. Wszystko przed Modriciem, ma takie długie włosy, że go zasłaniają mu oczy.
<laughs> No nie, no jeszcze kontra przeciwnika. Wychodzę na basen, co ja robię, co ja robię?
O, Navas. To będzie trafił w dziewięćdziesiątej minucie, nie?
No dobra.
Dobrze, koniec.
Jeśli chcecie, wpadajcie do Napalonego X D. No.
Link będzie w opisie.